Nie mogę uwierzyć, że jestem tu, gdzie jestem.
Siemano,
Nie mogę pokazać tego słowem czy gestem.
<laughs> Diamencik z wami Dawidka, oglądamy, zagramy sobie na
Muszę wam przekazać, że wiem, co to jedność, bo pójdę za nimi nawet najgorszą ciemność.
Jak presja zwycięża, mamy złamane serca, ta przyjaźń jest wieczna, trzyma pomocna ręka.
Dobra, nieważne.
Wakacje nie to samo, kiedy nie ma obok ciebie. Dziś czuję taki luz, że jak nie pytasz, to nic nie wiem.
Na moim świecie zagramy, który sobie stworzyłem.
Odkładam książki na bok, dzisiaj czuję się jak w niebie. Odpalam się na plaży, słońce mocno dzisiaj grzeje.
Musimy iść spać. W następnym filmu bardzo bym mógł,
Podróże ja i ty, patrzymy nocą w gwiazdy. Znajdziemy wspólny język, może być Nie zniszczy nas nic, wygramy razem z każdym.
jakbyście chcieli, to możecie zasubskrybować, no ale po co subskrybować taki głupi kanał?
Mamy ciągle siebie, teraz spełniamy sny.
Przecież to jest nie dość, że tylko 40 filmów, to tylko 108 subskrypcji.
Podróże ja i ty, patrzymy nocą w gwiazdy.
No po co takie?
Znajdziemy wspólny język, może być nim wspólny rytm.
Ale bardzo bym was prosił, bo wbijamy 120 subskrypcji.
Nie zniszczy nas nic, wygramy razem z każdym. Mamy ciągle siebie, teraz spełniamy sny.
No dobra, na razie 110, ale...
Podróż autokarem z ziomalem, a przed oczami Chorwacja. Jak znów się obudzę nad ranem, to przywita mnie pasja. Moja grupa wie, co to szansa, wykorzystujemy ją za dnia. Teraz chodź tam razem z nami, żadna przygoda nie straszna.
Przez życie prowadzi mnie pasja. Podróże, sport, moja zajawka. Uśmiech i energia co ranka. Każda rzecz jest osiągalna życia całkowicie.
O!
Ambicja mi mówi, że będę na szczycie. To ogromne szczęście być w takiej ekipie. Leci to w górę, a przyjaźń kwitnie. To nasz rok, cały rok, razem spędzimy te chwile.
Kwiatusek!
To mój dom, drugi dom, tutaj wciąż czuję, że żyję.
Łeb na szyję, bawię się, bo jestem młody. Mam nadzieję, że przeżyję. Spędzamy luźno wieczory na plaży. Wąż ani pająk tu nie jest im straszny. Przewracam się, a potem wspinam na głazy.
Spróbuj się to wyobrazić, ziom. Mój umysł inny stan. Podbije cały świat.
Dobra, chodźmy, przejdźmy do Energylandii.
Mamy ciągle siebie, teraz spełniamy sny.
Dobra, jestem w mojej Energylandii, która jest jak dla mnie piękna.
Podróże ja i ty, patrzymy nocą w gwiazdy. Znajdziemy wspólny język, może być nim wspólny rytm.
Tak.
Nie zniszczy nas nic, wygramy razem z każdym.
Ale wątpię, że komuś się to podoba.
Mamy ciągle siebie, teraz spełniamy sny.
Jak komuś się to podoba, nieważne komu, to napiszcie w komentarzu.
Podróż autokarem z ziomalem, a przed oczami Chorwacja. Jak znów się obudzę nad ranem, to przywita mnie pasja. Moja grupa wie, co to szansa, wykorzystujemy ją za dnia.
Tak, zrobiłem wejście, już to pokazywałem, ale wchodźmy teraz do środka.
Teraz chodź tam razem z nami, żadna przygoda nie straszna.
Oczywiście zrobiłem kasy, które wyszły może nie najlepiej, ale jest git. To muszę zniszczyć. Bo tutaj nie można półpłytki dać.
Gdy wstaję rano, to chcę coraz więcej. Oni są moim życiem, moją duszą, sercem.
Okej.
Nie mogę uwierzyć, że jestem tu, gdzie jestem. Nie mogę pokazać tego słowem czy gestem. Muszę wam przekazać, że wiem, co to jedność, bo pójdę za nimi nawet najgorszą ciemność.
Jak presja Zwycięża.
Musimy
Mamy złamane serca, ta przyjaźń jest wieczna. Trzyma pomocna ręka, wakacje nie to samo,
Napiszcie mi w komentarzu, kogo najwolicie z Teens. Czy dziewczynę, czy chłopaka. Tylko macie nie pisać osób z Gen Z, bo chyba mnie trafi. Chyba mnie rozerwie, jak zobaczy.
Jest na świecie taka magia,
Kurde, reklama jest! O, reklama była w ogóle XD, nie wiem czemu. XD po prostu. Jakbyśmy zmienili piosenkę na... Dobra, teraz możemy grać.
Różne smoki są na świecie, różne smoki były, takie, co buchały ogniem z pięciu Takie, co latały sobie i wszystkich straszyły, ale o nich nie mówimy więcej już.
Piosenki oczywiście Energylandii, no bo buduję Energylandię, no to musi być piosenka Energylandii. Aż się zmęczyłem mówiąc to.
No bo my dzisiaj wam opowiemy o tym smoku właśnie stąd, który zamieszkał w
W ogóle w Energylandii nie ma żadnego Znaczy w sumie nie, Energii. No ja jestem jakiś głupi chyba. Najprawdziej...
Różne smoki z bajek znamy, często i niemiłe, co królewny porywały do swych grot.
No, Super Mario.
Takie, które miały skarby gdzieś pod ziemią skryte i na złocie sobie spały dzień i noc.
Nie no, trochę ta piosenka to mnie nudzi.
Ale my
Takiej piosenki to ja mogę słuchać.
To nieprawda, że niegrzeczne i humorek mają zły. I że dzieciom nic się nie chce, tylko wstawać, gdy się śpi. To nieprawda, że marudzą i je czasem ciężko znieść. Gdy się tak okropnie nudzą, to chce im się z tego jeść. Jakie figle, jakie psoty, Nie znam figli ani psot.
O Jezus, przepraszam, że tak nie mówię. Jakoś się tak dziwnie skupiłem.
Zresztą dziś nie myślę o tym, bo zaczynam wielki lot.
Może zrobimy film, że... Może zbuduję w dzisiejszym odcinku Space Boostera. Tak. Ej, to jest dobry pomysł. No ja nie mogę, jestem po prostu mistrzem. Wpadłem na pomysł w odcinku, na odcinek buduję Space Boostera. Tylko po której stronie jest Space Booster? Sam nie wiem. Muszę pomyśleć, muszę pomyśleć, muszę pomyśleć, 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 pomyśleć. Czym? Tylko... Czemu tak blisko jest znów? A dobra, nie wiem. A dobra, zbuduję tu i będzie. Co ja się będę mądrzył, no.
To dorośli bałaganią, gdy na chwilę wyjdzie się.
Bo się tak zastanawiam. A nie, dobra.
Wszystko tak poprzestawiają, nie wiadomo gdzie co jest.
Nie, dobra, jest git. Dobra.
To dorośli nie słuchają, kiedy się im każe coś.
Mam nadzieję, że to nie wyjdzie tak.
Albo jakiś ból udają, żeby zrobić jak na złość.
Naprawdę chciałem to zrobić z dirta. Jestem serio jakiś psychiczny.
Zamiast się czymś wreszcie zająć,
Dzięki wam za 4000 wyświetleń. Z wszystkimi filmami.
nie trzeba, to biegają.
Oczywiście, nie wiem czy mówiłem, ale raczej mówiłem. Subskrybujcie. A tak, mówiłem to na początku filmu, ale dobra. Pytanie, ile ten film już trwa? Nie wiadomo. No co ja robię?
Wszystko przecież jest dla brzdąców, żeby maluch się najlepiej tutaj czuł.
To jest za niskie.
Huśtawce latającej, co się kręci dookoła tu.
Zrobimy sobie na tym odcinku tylko supa.
Każdym ruchu śmieje się.
Bo nie pamiętam, jak ja to robiłem na starej Energylandii. Macie film Energylandia podczas Magic Night. To tam macie starą Energylandię, która jeździ. I Hyperion jest bardzo brzydki w niej, co prawda, ale tutaj jest za to piękny. Co prawda nie jeździ, ale jest git.
Tylko też za chwilę, żebym nie przesadził, bo jak przesadzę, no to brawo ja. O, no kurwa. Z!
Gdy rodzice mają czas,
Wiedział, a nie, dobrze jest, dobra. O, ja się już z wami będę... O kurde. Dzisiaj jeszcze nagram... Z 5 odcinków jeszcze dzisiaj nagram. Dobra, papa, dzięki za oglądanie i wiadomo, subu. Sub!